Witajcie, kochani, w objęciach Magicznego Ogrodu. Co prawda ogród nie mój, bo jestem w Polsce na wakacjach. Ale mimo wszystko witam Was bardzo serdecznie. Bardzo, bardzo serdecznie. Ja króciutko o sytuacji powodziowej. Chciałam Wam powiedzieć, że mój ogród jest bezpieczny, kochani. Mój ogród jest bezpieczny. Tak, kochani, ledwo wyjechałam. Ledwo wyjechałam z Niemiec. Dojechałam do Polski i nastąpiły ogromne ulewy. Padał deszcz, cały czas padał deszcz, ale nie aż tak mocno. A że ja mieszkam w Nadrenii Północnej Westfalii, więc ta katastrofa, która dotknęła nas wszystkich tak naprawdę. Patrzcie, jak mówię, to mam dreszcze. Wszystko dookoła zalane, a my na szczęście, na szczęście, na górce, naprawdę na górce. Także te miejscowości wkoło nas troszeczkę, nie tak bardzo jak Köln, nie tak bardzo jak Elsdorf, nie Elsdorf, tylko Erftstadt. Taka malutka rzeczka, taki erfcik, a takie szkody. Kochani, ogród jest w porządku, wszystko jest w porządku, nic nie pozalewane. Wstawię Wam film, będzie pionowo, bo to Asieńka moja przysłała mi, żebym się nie martwiła. Wszystko jest w porządku, wszystko rośnie, ale sytuacja pogodowa jest nie za najlepsza. My oczywiście tutaj w Polsce, w Lubuskim, jest upał, po prostu taki upał, że nie można oddychać. A tam, gdzie mieszkam już tyle lat, taka katastrofa. Kochani, serce się kraje, jak patrzę. Nie będę Wam stawiała tutaj urywków tego, jak bardzo, jak bardzo powódź zniszczyła okolice. Nawet nasz wiadukt, w którym szłam i wołałam echo, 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 kochani. No trudno. Sytuacje takie się zdarzają. Tak bardzo prosiłam o deszcz. Tak bardzo prosiłam o deszcz, żeby ogród nie był suchy. Ale nie przewidziałam, że taka sytuacja pogodowa nastąpi. Ja dzisiaj tak króciutko, kochani, chciałam Wam tylko powiedzieć, że ja i mój ogród jesteśmy bezpieczni. Za półtorej tygodnia wracam do Niemiec. Mam nadzieję, że pogoda się na tyle unormuje, że nie będzie już tak strasznie. Szkoda tylko tych zniszczeń, szkoda, no nie szkoda zniszczeń, tylko szkoda tych dobytków, szkoda ludzi, szkoda tego wszystkiego, co wielka woda porwała. Takie są żywioły nieokiełznane, potężne. Ja się cieszę z jednej strony, że mój dom, moja ulica i moja wioseczka jest cała, ale wszystko dookoła niestety nie miało tego szczęścia. Dziękuję Wam, kochani, że byliście ze mną chwileczkę i do usłyszenia w następnym filmie i do zobaczenia.
Normalnie, tylko
No normalnie wygląda, normalnie.
wszystko jest tylko jest wszystko uklapnięte.
Oklapnięte, no, od deszczu. Ale normalnie to jest wszystko ok. Tutaj ci w dołek zajrzę. Tu najbardziej mogło być ten.
W dołku.
No tu jest ten. Tu jest mokro jeszcze.
Ludzie są w dołku.
Mokro to ma całą tą wody. No. I tutaj się nic tako, ani ci nie spłynęło, ani nic, także wszystko jest tutaj ok. O. Jest mięciutko na trawce, także będzie trawa rosła jak zwariowana. No. Także, no tutaj się troszkę powykładały margaretki. Ale to nic nie zrobisz, bo to od deszczu. Także wszystko się dobrze ma. O, jak ładnie kwitnie. No. Oj, właśnie zerwę tą żółtą tą, bo urosła. O, zerwałam. Także, a tu następne rosną. Mokro wszystko ma. Nic się nie dzieje. Pomidory też się trzymają. To jest po prostu tylko mokro, nie? Bo rosa jest i tyle. Dzieje. Wszystko żyje. Tutaj mówię Ci, że było dużo, dużo spokojniej i lepiej. Nie było źle.